Cześć, witam Cię po raz kolejny na moim kanale. Bardzo cieszę się, że znowu tutaj zaglądasz. A jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, witam Cię również bardzo serdecznie i mam nadzieję, że zostaniesz tutaj na dłużej. Dzisiaj nauczymy się wspólnie nazw miesięcy w języku holenderskim oraz powiemy sobie o święcie, które w Holandii było w zeszłą niedzielę, a w Polsce będzie w najbliższą niedzielę. Mowa oczywiście o Dniu Ojca, czyli Vaderdag. I jednocześnie mam dla Was propozycję, która mam nadzieję będzie inspiracją, fajną inspiracją dla nas wszystkich do spędzania wolnego czasu. Także koniecznie oglądajcie do samego końca i dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle. A tymczasem zacznijmy od nazw miesięcy. Januari, Februari, Maart, April, Mei, Juni, Juli, Augustus, September, Oktober, November, December. I jeszcze raz. Januari, Februari, Maart, April, Mei, Juni, Juli, Augustus, September, Oktober, November, December. Ok, mam nadzieję, że nagranie to pozwoli Wam opanować nazwy miesięcy w języku holenderskim. Oczywiście możecie odsłuchiwać ten fragment tak często, jak tylko macie na to ochotę i tak często, jak tylko będzie ku temu potrzeba. A tymczasem przejdźmy do Vaderdag, czyli do Dnia Ojca. Przygotowując ten odcinek, dowiedziałam się, że Dzień Ojca obchodzony 23 czerwca jest właściwie tylko w Polsce. Różne kraje obchodzą w różnym czasie, natomiast zdecydowana większość, i w tym również Holandia, obchodzi Dzień Ojca, czyli Vaderdag, w trzecią niedzielę czerwca. Moederdag, czyli Dzień Mamy, obchodzony jest w trzecią niedzielę maja, a Vaderdag w trzecią niedzielę czerwca. Także łatwo jest zapamiętać. Trzecia niedziela maja Moederdag, a trzecia niedziela czerwca Vaderdag. No i w tym roku ta trzecia niedziela czerwca przypadła na 16 czerwca, czyli w zeszłą niedzielę. Natomiast tak się fajnie złożyło, że 23 czerwca, czyli Polski Dzień Ojca, przypada również w niedzielę, w najbliższą niedzielę.
I ponieważ my jesteśmy rodziną mieszaną, staramy się kultywować tradycje zarówno polskie, jak i holenderskie. Także obchodziliśmy holenderski Vaderdag i będziemy obchodzić polski Dzień Ojca. I my staramy się wykorzystywać tego typu komercyjne święta do tego, żeby spędzić wspólnie czas, do tego, żeby mieć okazję, żeby w jakiś wyjątkowy sposób spędzić wspólnie czas, ponieważ w skali roku jest tego dosyć sporo, tych wyjść jest dosyć sporo, począwszy od takich, które nie wymagają w ogóle żadnych nakładów finansowych, a kończywszy na takich na przykład wyjście do zoo, które jednak jest dosyć kosztownym, przynajmniej w moim odczuciu jest dosyć kosztownym wyjściem. W każdym razie w skali roku jest tego dosyć sporo i pomyślałam sobie, że fajnie by było zapoczątkować taką serię, w której będziemy właśnie wspólnie się inspirować do fajnego spędzania wolnego czasu ze swoją rodziną. Ja będę dawać swoje propozycje, mam nadzieję, że Wy będziecie dawać swoje propozycje, którymi również ja będę mogła się zainspirować, bo tak naprawdę, chociaż ja też staram się dużo czytać na ten temat, orientować się, co można fajnego robić, ale tak naprawdę w większości dowiaduję się od swoich znajomych, od osób, od znajomych, od przyjaciół, w jaki sposób można, co można fajnego robić z dziećmi. Także mam nadzieję, że Wy też będziecie mnie do tego inspirować i będziecie podsyłać jakieś fajne pomysły. Z mojej strony będą to głównie wyjścia ukierunkowane na małe dzieci, ponieważ sama jestem mamą 3-letniego chłopca, także, ale bardzo często są to też takie ogólne propozycje, gdzie można zarówno iść z małym dzieckiem, jak i starszym. Także mam nadzieję, że to będzie dla nas wszystkich fajna inspiracja. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tym pomyśle i napiszcie też, czy obchodziliście holenderski Vaderdag w zeszłą niedzielę, czy będziecie świętować w najbliższą niedzielę Polski Dzień Ojca. Jestem bardzo ciekawa, a może i obydwa. Także jestem bardzo ciekawa Waszych reakcji i mam nadzieję, że to będzie początek fajnej serii. A tymczasem, jak zwykle, bardzo dziękuję za to, że jesteście, za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Doeg!